Eh, dobra. Jak mus to Taka muzyczka do tego w ogóle co jest kurwa się dziko zrobiło No i na chuj odpalam tą z Ivaną grę? No? Jak zawsze no, na chuj no Yes so but the guy are aware my parents were dead, and I was rich, so rich, I could have anything I wanted, but of course, all I wanted was them back. I now know that that was impossible, of course, that their death served a higher purpose, but back then, I had yet to experience the joy of.

OK. Ja pierdolę. Dobra, Chuj, wracamy do zadania głównego. Urwa się od nieba. <laughs> Jeszcze raz. Klaszczik, klaszczik. Ej, hey, a ja teraz chyba mogę się tu dostać, nie? nie. nie. Jednak nie mogę, a myślałem, że mogę. How much pain will it take you to remember? We should take him. Teach Joker's crew some respect. No, we wait. Wait for what? For Two-Face to give the order. He's still the boss. Two-Face is gone. You ran away after Batman and Catwoman kicked his ass. Remember? Oh,

likes trophies so no he wants way okay. batman hell he's got room for that woman and the kid batman hangs out with though sounds exciting it is batman don't get penguin may just be sticking us on display should i look at the waist where are my smokes i told you they took them off me i tried but there were too many of them knives what was i supposed to do O, przepraszam, czy się to Tak, byli Myślałem, że zabiją. Nie mamy na polityczny uratowany. Cokolwiek? Batman. Dziękuję. Nie mam sprawy, Mordo. Możesz się podnieść z ziemi, powiem ci. Jakbyś chciał. Ty wiesz jaki Kubano jest? Ale ty mnie się bać nie musisz. Mordo, ja tu... Jestem... Panem Ciemności, ale dogadałem się. Jak ja mam wejść tu do... Przecież... Dziękuję. No, a tak, by the way, to jeszcze przypomnę, bo nie przypominałem dzisiaj. Eee, 14:15 obchodzę urodzinki, zapraszam na streamka. Dwudniowy streamer, zajebisty, Polecam. Ej, no, pójść mi to teraz. Ale nie, po co mi to wyciągasz, gościu? Dobra. Padli? Padli. Git. Silverhand? Może trochę. Nie cyberpunk już był ogrywany. Okay. Should be sure to check out our latest attraction, Danger for the Deep, in the Aquatic Observation Chamber. All visitors with a valid with concession card can enjoy a discount. Ray, hey, hey, Czy to jest? Okej. Okay. Co to taka cisza? Ano rozeszli się. Luina Lola poszła, no to wiadomo. Wlina znalazła. Sie ma jaca. something's blocking communication back to the batcave. penguin must be using military-grade communication disruptors. the only way to crack this security is to destroy them. i'll never get past the security. I should head back outside and search for Penguin's jammer. Okay. Okay. Kurvate ja no when does this thing work anyway. All you need to know is penguin wants this thing powered up. While it's working, no one in this hellhole. It's Batman! Come on. mnie wzywał Ej, alarm wam się odpalił Chuj Nie wiem co się tam u was dzieje, ale dobra Dobry towar macie chłopaki O, och oh. Ale bariereczka soczysta wjechała Coś tu, to ci barierkę zajebie Nie, to miało być, ale dobra Ej, kręgosłup złamany, kurwa Ludzie, żyjcie, kryształ Znaczy, sprzedajesz, znaczy co? Ups, chyba zepsułem The jamming tower has 3 terminals attached. I'll need to destroy 3 to shut it down. Yeah, mi tu dalej o, I would kill about now. Kupić? <laughs> One jammer down. I should look for more. Nie wiem. A te kraje, że są. Gdzie? A tam. Chciałbym z jakąś dogodniejszą pozycję zająć na przykład. Oni mają zbroń! Strzelają. O Jezu, wszyscy! Do hmm. Dobra, rozmnóżcie się.

jej fala uderzeniową, która przewraca w bliskich przeciwników, jest bardzo przydatny podczas walki z przeciwników. Wow. dobra, to chcę to. Dobra, jeden jest tutaj. Panowie idą do góry. Right. I found Wake up, To zależy od jakości kryształu, mordo. No nie za bardzo, tylko czekam aż się rozproszycie. Bo i nie. Ten co się tam drze, mordo, nie ma czasu na pomoc jakimś

Króciutko to. Trzeba było tak od razu. Aż tyle? Nie no, czy tam tyle? Jakie dramy. Jakie dramy. Nie no, teraz wleci odcinek na kanał e, jutro, e, bo e, rozkręcam z ziomeczkiem dramę na temat tego, czy e, warto bulić tyle hajsu zagregadaliśmy Daliśmy o tym na początku e, streamka. Dobra, muszę to rozjebać. Jezu, jak on się tam drze, no. Jakby, pod, jakby potrzebował pomocy. Kupce Kingdom, ale to nie dla mnie to nie będzie gierka na streama. Ja se to na privse na pewno ogram, będę chciał, ale na streamka raczej nie. Raz, że wszyscy to grają, a dwa, że według mnie to jest zbyt rozwlekła gierka. Tam se muszę przysiąść prywatnie i pograć, tak, o. Skupić się na tym. Batman's probably on his way down there. Now they say you then. Say it then. Yes, sir, Mr. Cobblepot. The signal's blocked again. Sounds like Penguin's final jammer was activated somewhere underneath Arkham City. Dobra. let it be let it be let it be go tommy is well oh, we're starving here what the hell would they carry? penguins sent them down underground to set up another comms disruptor there's a <laughs> great incentive though trying to screw with Batman every time uh. penguin powers up those things

U, dzień dobry dobre. Je jeszcze któryś Taki zwaniak no Ale źle Co tu ziomki z bronią robią? Jep się na ryj. Przecież pierwszy kopnąłem Dobra. Chuj w was Ja muszę znaleźć punkt, którego szukam i go kurwa znaleźć nie mogę. Idę dobrze. Idę dobrze No i teraz... No i co? Do góry? No nie. Muszę iść jeszcze niżej. Jak ja mam zejść niżej?

Inny knockout, zawsze spoko. Ooh. czerwone? Dobre. O oh, wow, no, jak nie dla mnie, ty. Ty, nie zabij sobie kakao. To co zawsze jest kakao. Nie ja wiem, że nowy kanał ma, ale siedziałby tu. A on jest schuje. On pewnie w Lola teraz gra. Na życie. Albo w TFT. Ja do niego normalnie przechodzę. A kolega nie chce siedzieć u kolegi drugiego. Taki przyjaciel kurwa. Kolega koledze by obciągnął normalnie. Jeszcze niżej. ja? I to dla mnie proszę. Co to nie wyparafa ty? Okej, okay, czyli tak najpierw musimy zejść na dół, niech będzie. Tunel metra! Ociechuju... Chciałem mu na DC napisać, ale nie ma hama? Znaczy, on jest na niewidocznym pewnie, znając życie. Bo ty... ten, ty jesteś na DC, nie? U niego. Bo on czystki robił. He looks big, right? He's gray. This poster's gotta be over a hundred years old. How can it be the same guy? And even if it was, how did Penguin get it? I don't know, but I'm sure it is. It's even got a name. Solomon Grundy? Uh, stupidest name I ever heard. That's the thing you can hear in the museum. You know, Solomon Grundy, born on a Monday. You may be right. <laughs> Ale szybka kasacja, lol Zajebiście Chyba jakiś bonus za podwójne zabójstwo i dostałem critical hita, nie? Znaczy w sensie on dostał. No dobra To urządzonko działa jak działać powinno, czy ja muszę sobie zrobić tutaj Muszę sobie zrobić Współpracujemy się do kanału. Jak ja VIPem jestem? No kurwa. No jesteś, bo u mnie też chyba jesteś jeszcze. No to pomieszczenie jest ewidentnie mocno patrolowane.

Teraz się zacznie robić ciekawe. No ja zapraszam. Idą, idą. Dwóch, trzeci jak to jest chicken. Chicken, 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 chicken. No Jak mnie to ty Co to jest, kurwa? Czy pana nie pojebało? Ja mam was dosyć, kurwa, no? Zostaw na urodzinowego streama, mordeczko, bo się wystrzela no i co będzie? Złotych. U ciebie nie sadł uśmiechnięta buźka. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dobra, git, udało się. Ja pierdolę, udało się! Już mogę to rozjebać. Dziękuję bardzo. Ale czy ty możesz stąd wyjść? Ta, co już gości ustala na moją parapetówkę? No kurwa, co tu się odpierdala? To nasza wspólna decyzja. No. no i jakieś szybsze wyjście stąd, czy. No, chyba dobrze idę i teraz tej będę mógł tu drzwi otworzyć. Jo. Mogę już robić takie myki, triki z Ameryki? Poka, no. A? Okay Are you fucking kidding me? Bro Dzień dobry, a co to tu się chowa dla mnie? Poszukiwacza nagród, skarbów i w ogóle. Obrońce uciśnionych I tu coś też będę mógł otworzyć Tutaj Pilety. No i pa! Szepito! Co jeszcze? Ilu ich tam jest, kurwa? Ty uwolnij Friza z rąk Pingwina w muzeum. Czyli co i tak musimy iść na górę? Na to wychodzi, o. Rozpoczęłam nową misję poboczną. Ej, dobra, ale tu jest saving, zrobimy sobie tą misję next time.